Joanna Opozda znów ma poważne problemy ze zdrowiem. Widmo operacji wisi w powietrzu. Joanna Opozda jeszcze przed narodzinami syna mierzyła się z kłopotliwymi dolegliwościami. Interweniowała, by móc normalnie funkcjonować, jednak sielanka nie trwała długo. Po narodzinach Vincenta jej uwaga skupiła się przede wszystkim na ukochanym synu. Teraz musi pomyśleć o sobie, ponieważ powróciły dawne problemy zdrowotne. Co dolega aktorce? Joanna Opozda zmagała się z kłopotami zdrowotnymi. Aktorka jest otwarta w kontaktach z internautami, z którymi dzieli się przeróżnymi nowinkami z życia prywatnego. To obserwatorzy wspierali ją, gdy na jaw wyszły niełatwe fakty jej relacji z Antkiem Królikowskim, a także mogli obserwować gwiazdę w roli samotnej matki Vincenta. Wychowywanie syna nie sprawiło jednak, że zrezygnowała z publicznych wystąpień. Obecnie świetnie radzi sobie z połączeniem życia osobistego z zawodowym. W rozmowach z mediami podkreśla, ile dało jej macierzyństwo, choć nie był to łatwy okres. Przed narodzinami dziecka Joanna Opozda zmagała się z poważnymi kłopotami zdrowotnymi, które uniemożliwiały jej codzienne funkcjonowanie. Operacja pomogła jej zwalczyć dolegliwości. Po ciąży problem jednak powrócił. Problem Joanny Opozdy powrócił po porodzie. Bywały czasy, w których Joanna Opozda miała ogromne problemy ze swoim wzrokiem. Krótkowzroczność i astygmatyzm sprawiały, że nawet podczas zwykłych spotkań potrafiła z trudnością rozróżniać osoby po drugiej stronie ulicy. Nigdy też nie wiedziałam, czy człowiek po drugiej stronie ulicy macha do mnie, czy do kogoś innego, wyznała. W przypadku aktorki okulary nie były dobrym rozwiązaniem, a soczewki stopniowo wysuszały jej oczy, powodując dyskomfort. W pewnym momencie zdecydowała się na zabieg, który pomógł jej poradzić sobie z kłopotem. Vincent może liczyć na jej pełną uwagę, a internauci na każdym kroku wychwalają poświęcenie Joanny Opozdy. Ta jednak wspomina o powracających dolegliwościach. Mój wzrok się pogorszył, wada wróciła mi całkowicie po porodzie, przyznała.
Joanna Opozda podda się kolejnej operacji? W przypadku dawnych kłopotów ze wzrokiem aktorce pomógł zabieg. Dzięki temu mogła ze spokojem rozwijać karierę, jednak po porodzie doszło do powrotu dolegliwości. Po doświadczeniach Joanna Opozda mogłaby bez wahania poddać się kolejnemu zabiegowi, jednak jest kilka spraw, które mogą opóźnić jej decyzję. Zabiegi związane ze wzrokiem wymagają w następnych krokach odpoczynku i braku dużej aktywności dla dobra zdrowia. Przy kilkuletnim Wincencie taki stan może być ciężki do osiągnięcia. Operacja mogłaby wyłączyć ją z życia publicznego na jakiś czas, a biorąc pod uwagę jej zaawansowaną sytuację sądową z synem zmarłego cztery lata temu Pawła Królikowskiego, aktorka nie może pozwolić sobie na takie wykluczenie. Niemniej jednak zdradziła, że zastanawia się kolejnym zabiegiem, by w pełni cieszyć się czasem spędzonym z synem. Ten zaledwie kilka dni temu obchodził drugi urodziny.